Atak dronów na Moskwę. Nocny atak dronów na stolicę Rosji był operacją specjalną G R U, przekazał portal Ukraińska Prawda. Współpraca podmiotów i struktur przynosi dobre rezultaty, a będzie ich jeszcze więcej. Jeden z dronów uderzył w budynek przy Komsomolskim Prospekcie w pobliżu rosyjskiego Ministerstwa Obrony. Drugi dron trafił w moskiewskie centrum biznesowe. W tym budynku swoje biura ma sieć Leroy Merlin, która w przeciwieństwie do większości zachodnich i amerykańskich firm nie wycofała się z rynku rosyjskiego po ataku Rosji na Ukrainę. Stany Zjednoczone przekażą Ukrainie myśliwce F szesnaście do końca tego roku. Ta informacja może być zaskoczeniem, gdyż do tej pory Amerykanie wielokrotnie blokowali tę możliwość. Urzędnik Pentagonu generał Douglas Sims dodał, że warunki na polu bitwy w Ukrainie nie są obecnie idealne do rozmieszczenia myśliwców F szesnaście. Mam na myśli to, że Rosjanie nadal mają pewne zdolności obrony powietrznej. Mają też zdolności powietrzne, a liczba F szesnaście, które zostaną dostarczone, może nie być idealna w stosunku do tego, co się teraz dzieje. John Kirby dodał w tej sprawie: nie sądzimy, że tylko F szesnaście będą w stanie zmienić sytuację na froncie. Jeśli zainteresował Cię ten film, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał.